Witajcie, YouTube'owcy. Nie wiem jak wy, ale mnie to już teraz kurwa szlak trafi. Bo już nie wiem, który raz to nagrywam. Tak. Nagrywam to już któryś raz z rzędu. Nawet nie wiem który, bo za każdym razem jest coś źle. Albo jakoś wideo jest do dupy. Albo audio jest do dupy. Albo jest za długie, to też wtedy jest do dupy. Ogólnie wszystko jest do dupy i do dupy. Ogólnie dupa jest do dupy i tak dalej, o. To też jest do dupy i ten płomień jest do dupy. Teraz jak to skacze, to to też jest do dupy. Tak, do dupy. Ja nie mam tego w dupie, tylko to to jest do dupy. Tak. I do dupy, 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 i do dupy. W ogóle tak by the way. Ile właściwie ludzi robi takie let's playe w naszym kochanym ojczystym języku? Wiem, że jest paru Polaków, którzy, ro-, którzy robią po angielsku, ale po, po polsku praktycznie żaden. No co najwyżej Lord Forte, ale go i tak przecież nikt nie ogląda. Poza mną, Gawor i Freakiem. Inni cię olewają, Forte. Wiem, to jest smutne. Ale taka jest rzeczywistość. Dom, dom, dom! Nie, nieprawda, wszyscy cię kochamy, Forte. Tak. Wszyscy cię kochamy, ty nasz kochany wielorybku. O, tutaj pozbędziemy się niebieskich plemników z kosmosu. Albo jak kto woli, to kijanek. Chociaż dla mnie to już zawsze będą niebieskie plemniki z kosmosu. Tak. Aha. Okej, lepiej, żebym przeszedł teraz ten level. Bo nie wiem, co ja sobie zrobię. Co, że niby się potnę? Tak, tak, zaraz emo. Crawling in my skin. Tak, jeszcze zacznę słuchać My Chemical Romance. I zapuszczę sobie emo grzywkę, którą przefarbuję na czarno. Ukradnę mamie lakier do paznokci i ogólnie będzie jazzy. No, jeszcze makijaż. No i ukradnę też mamie te luźne portki. Kurwa, jak gadam, to ja w ogóle nie myślę. Nie, żebym w ogóle myślał, czy co. Auć. Idę o zakład, że nie przeżyję tego pojedynku. No cóż, przegrałbym. Dlatego się nigdy tak naprawdę nie zakładam o nic. O! Udało mi się prawie idealnie przeciąć przez drzwi. Rzadko mi się to zdarza tak naprawdę. Wow, dzisiaj jest wyjątkowo jakoś. Wyjątkowy dzień.
Wyjątkowy playthrough. Let's play. Zagrajmy w to. Zagrajmy w to. Nie, zagrajmy w. Bez tego. Chuj. Pierdol to. La, o, jak miło. Czemu wszyscy wrogowie nie mogą zostawiać takich power-upów? Naprawdę, świat byłby takim lepszym miejscem, jakby każdy jak umrze zostawiał, każ zostawiał każdemu po takiego właśnie power-upa. Niekoniecznie musi to być e, jakieś badziewie z energią. Może być, nie wiem, milion złotych. Ja bym się nie obraził. Jakby mi ktoś kiedyś takiego power-upa zostawił, mama czy tata, czy jakiś, nie wiem, nieznany mi w ogóle wujek z Australii. Kurwa, czemu nie mam nieznanego wujka z Australii? Jakie moje życie byłoby piękniejsze. W ogóle co ja gadam? Pierdzielę, teraz odwala mi chyba całkiem nieźle. No i super, power up mi zniknął. Nie, pieprzę to. Jakoś przeżyję. A może i nie? Dam, dam, dam. Oh wait, power up. Oż ty w dupę. O nie, o jeszcze jeden. Ty to ja może nawet przeżyję tą walkę. Albo i nie. Będę musiał chyba zmarnować i tanka. W ogóle ja mam jakieś życie? Nie, mam zero. Pierdzielę to. Chyba będę jednak musiał zmarnować tego i tanka. Więc lepiej, żeby ten filmik... Chociaż nie, może nawet nie lepiej, żeby ten filmik miał te, ten czas mniejszy niż dziesięć minut. No ale z drugiej strony nie chce mi się powtarzać tego, a tam jeden i-tank to... Ale użyć go teraz, czy... A lepiej teraz. Raz kozie śmierć. Mam to wszystko i tak w dupie. Oczywiście slowdowny dzięki mojemu niesamowitego, niesamowitemu emulatorowi. No zdychaj. W sumie niekoniecznie zużywałem tego i-tanka, chociaż nie wiadomo, czy bym nawet przeżył. No dobra, jeden i-tank. Co to jest? Ja to wszystko robię dla was, moi kochani youtuberzy. Chociaż praktycznie nikt z was mnie tak naprawdę nie ogląda. Mam ledwo trzech widzów. No, trzech? Może czterech. Więcej nikomu nie chce się mnie oglądać. A więc, youtuberzy, do zobaczenia w kolejnym ekscytującym odcinku, o ile taki w ogóle będzie. Normalnie szlak mnie zaraz trafi.